Odbieracie i słyszycie w słuchawce: Dzień dobry, z tej strony Klaudia Błaszczykiewicz, firma Telemobile, tu. Czy chciałby pan może zakupić nowy telefon?
Tak, a pan na to, jeżeli wyleje sobie pani szklankę wody na łeb, to kupię.
Życie.
Marta, ogólnie ona pracuje w Playu, więc no.
O, dzień dobry.
A to nie, bo ja T-Mobile, to może naskoczyć.
Tego co wiem.
Ona nie pracuje w Playu, dlatego że ona mówiła, że niby ma taką umowę, że co rok musi zmienić numer, a tak się składa, że ja w Playu mam numer od jakichś 4 lat i nic nie musiałam zmieniać.
To ja od kurwa 7 albo lepiej.
Nie, ogólnie ona co innego mówiła, że co rok zmienia numer, bo jak nowy numer masz, to masz tańszą ofertę, dlatego tak zmienia. I tego nie mówi wam.
Aleksandra, ale czego ja mam jej zazdrościć? Nie wiem, nadwagi, łysego placka na głowie,
Swoją drogą dzięki za przypomnienie, muszę sobie doładować konto w Play, żeby mi je zablokowali, połączyć wychodzą.
myszy w Jublu jej mam zazdrościć, nie wiem czego.
To przynajmniej pokazuje, że Klaudia tak naprawdę nie ma nikogo bliskiego, bo zmiany numeru telefonu tak co roku byłyby naprawdę uciążliwe i byłoby mi naprawdę trudno ciągle przekazywać ten numer bliskim i tak dalej, żeby oni ciągle wiedzieli, jaki jest mój aktualny numer. A widocznie Klaudia nie ma nikogo takiego, bo ma po prostu to w dupie wyjebane i zmienia sobie te numery, bo i tak czy ona zmieni ten numer, czy nie, to wątpię, że ktokolwiek do niej dzwoni.
No.
No mi się wydaje, że nawet dziadkowie do niej nie dzwonią, bo mają koło chuja ją.
To jest dobre, klienci sami się rozłączają, bo zaczyna mówić o Eryku. Dzień dobry, czy chciałby pan przedłużyć umowę? A wie pan co, jest taki Eryk, rysownik ze spalonego teatru. Złamał mi serce, porzucił mnie jako Włada na ulicy, poszedł z hejterami, gada z moimi przeciwniczkami.
O, zachorujesz ponownie i Kłoda miała rację, że cię wyzywała. Proszę, widzisz?
A spierdalaj!
Weź spierdalaj.
Na złość tobie nie zachoruję. Kochanie, na złość tobie.
Aleksandra, ja mam do ciebie pytanie. Skąd ty kurwa dobrze tak znasz, czy Marta zachoruje, czy nie? Co ty kurwa lekarzem jej jesteś?
Dziewczyno, ty sobie nie zdajesz sprawy, co właśnie napisałaś.
Klaudia to jest doktor Kidler.
Tak, doktor House. Tylko zamiast piłki ma piłkę lekarską.
Doktor kurwa Mengele raczej.
Dzień dobry, bo ja mam w sprzedaży taki telefon koloru piasku z Dubaju. Chciałby pan?
Dam panu ofertę drogą jak Burj Khalifa w budowie.
Ja poproszę ten. Ja bym poprosiła, słuchajcie, iPhone 17 Max Pro zaawansowany, no bo skoro Patrycja chce iPhone'a 17 teraz kupić, a Korkowski i Arbuzowa Zuza taki telefon już mieli, zanim szesnastka w ogóle wyszła, bo bogaci ludzie mają z takiej, wiecie, no przedpremierowo takie nowinki,
No tak, tak.
A to ja nie wiem, bo jestem biedna.
szybciej niż kurna wszyscy z Apple'a.
No to ja też poproszę, już sobie zamawiam tego iPhone'a 17 Max Pro zaawansowany.
A ja to pierdolę, ja zamawiam osiemnastkę, bo jestem bogatsza niż wy, biedaki cebulaki.
Oczywiście.
Ja to pierdolę i nic nie chcę i mam to w dupie i mogę dzwonić z parapetu.
Ale ty widzisz, Marta, jaka ty się zrobiłaś, kurwa, rozrzutna, odkąd masz 900 monet?
A widzisz, ulubiony doktor Klaudii to doktor Oczko.
Ty już...
Nie, wiecie co, mi po prostu kurwa w tym momencie cycki opadły jak kłodzie po tym, co przeczytałam, bo są jakieś...
Ale o czym ty mówisz? O tym, co ona ci napisała, że znowu zachorujesz?
Tak, że zachoruję ponownie i tak dalej. Ja nawet jej nie życzyłabym takiej choroby, natomiast nie, nawet kurwa nie chcę się tego komentować. Nie chce mi się.
To Marta, serio, to nie ma sensu. Wygrałaś, kurwa, z czymś, co jest...
Jak można takie rzeczy pisać? No właśnie można i później ludzie się kurwa dziwią, czemu ja tak reaguję.
Wiesz,
Przepraszam, że ci weszłam w zdanie.
Nie, no mów, mów, proszę cię, bo wiesz, ja uważam, że to, co ty powiesz w tej sytuacji, jest dużo bardziej wartościowe niż co ja powiem z perspektywy osoby.
Pierdalaj, króliku, mi stąd następna przyszła. Nie, ja na nią nie nasram, wiecie co, bo ja wam powiem tak. Jest grudzień i dla mnie grudzień jest bardzo ważnym miesiącem, dlatego że 2 lata temu dowiedziałam się, że mam raka. To jest 2 lata, kiedy żyję po diagnozie, a wiele moich koleżanek nie miało tego szczęścia i odeszło. I dziewczyny miały po 26 lat, po 30, zostawiły dzieci. Zresztą nawet z Erykiem mamy jedno takie powiązanie. Moja koleżanka, która zmarła, jest koleżanką jego mamy z pracy.
No to prawda.
I ona sobie nie zdaje sprawy.
Nawet bardzo dobrą. Byłą bardzo dobrą, więc no.
Tak, no. I właśnie ona sobie nie zdaje sprawy z tego, co ona w ogóle pisze. A, szkoda, że miałaś tu szczęście.
Szkoda, że miałaś to szczęście.
Dobrze, Klaudia, ja sobie to poskrinuję, wiesz?
Znaczy, Marta, ja ci powiem tak, ty osiągnęłaś więcej niż, kurwa, wiele osób kiedykolwiek, ponieważ chuj, jebać to, wywalę tą prywatę. Mój ojciec w momencie, kiedy dowiedział się, że ma raka, chuj, on się totalnie poddał. Jebać to, że ma troje dzieci, jebać wszystko. On się totalnie poddał. Ty, kurwa, walczyłaś, wygrałaś 2 razy. A kim jest, kurwa, Kornelia Królikowska, czy jakaś tam Aleksandra, która jest Klaudelizą i żeby napisać cokolwiek, musi się, kurwa, ukrywać pod multikontami.
Ale ta Kornelia to jest też Klaudia.
No ja wiem, że to jest Klaudia. Więc Klaudia, jeśli chcesz pisać takie rzeczy, to miej, kurwa, na tyle odwagi, dziewczyno. Bo w tym momencie mnie tak wkurwiasz, że... A, dobra, nieważne, bo po chuja się denerwuje, a ta pizda się tylko cieszy.
Nie, wiecie co? Ja wam powiem tak.
Ja się czuję na tyle dowartościowana przez moich bliskich, przez wydry, przez mojego męża, przez wszystkich koło, że ja jeszcze będę żyła kupę lat. Natomiast nie życzę Klaudii, naprawdę mimo tego, że jej kurwa nienawidzę z całego serca, nie życzę ci, dziewczyno, żebyś kiedykolwiek musiała się zmierzyć z taką chorobą jak nowotwór, jakikolwiek.
I widzisz, Klaudia, to właśnie odróżnia ciebie od Marty, że Marta mimo tego, że mówi oficjalnie, że cię nienawidzi, życzy ci wszystkiego dobrego. A ty, kurwa, mimo tego, że ty kurwa nawet nie jesteś w stanie napisać do nas ze swojego własnego konta, tylko ukrywasz się pod kolejnym kurwa multikiem, bo się boisz pozwu.
Jedyne, czego jej życzę, to tego, żeby kiedykolwiek miała możliwość przejścia się po oddziale onkologii, gdzie są kobiety, które chorują na raka.
Ale jej to nic nie da, bo ona będzie nadal...
Ale wiesz, to nie jest ważne.
Uważam, że ona jest bardziej poszkodowana, bo ją Eryk zostawił.
To nie jest ważne, wiesz? Ja bym chciała, żeby ona weszła na taki oddział, weszła na salę, na której siedzi kilka kobiet, które nie mają włosów, są słabe, wymiotują, wszystko je boli. Spojrzała im w oczy i powtórzyła to, co teraz napisała mi.
Klaudia, ja ci powiem tak, ja ci nie życzę, żebyś kiedykolwiek musiała patrzeć na kogoś z twoich bliskich, jak umiera, bo ja przez to przechodziłam. I kurwa, to jest
Ale ona patrzyła na to.
Ja też, ja też, Klaudia.
nic.
Ona widziała to.
I to nie jest nic kurwa przyjemnego, bo ja patrzyłam, jak mój ojciec umiera.
Ale kurwa mać, dziewucho przebrzydła. Co ty porównujesz powiedzenie, że jest ktoś łysy, do tego, że ktoś miał szczęście, że nie wiem, że wygrał z chorobą, że zachoruje ponownie. Co ma piernik do wiatraka? Ty mi możesz powiedzieć, że kurwa mam brzydką mordę, albo że jestem chuda.
Klaudia, niestety, ale no, prawda jest taka, że chomik Dominika, który został na 3 miesiące sam w klatce, osiągnął więcej niż ty przez całe życie.
Zresztą
Bo ten chomik przynajmniej nadal żyje po 3 miesiącach bycia samemu w całej klatce, a ty co ty osiągnęłaś?
dla mnie to jest po prostu zabawne pisanie, że tak, że szkoda, że miałaś tyle szczęścia. No, ja uważam, że fajnie, że miałam tyle szczęścia, że moje dzieci mają mamę, że ja jeszcze mogę żyć, mogę się spełniać, mogłam wziąć ślub, na który bardzo czekałam. Wiesz, to są takie fajne rzeczy i ja na co dzień naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy doceniam. Doceniam to, że mam takie osoby przy sobie jak właśnie Idzik, Eryk, Asia, Julka, Iza, bo to są osoby, które mnie wspierają na co dzień, nie tylko tu na okienkach.
I kurwa, Klaudia, ja tylko powiem od siebie, pisz dalej takie rzeczy, a przysięgam ci,
Nie.
O, Klaudia mówiła, że długo czekałaś na ślub.
kurwa, że ci ściągnę ten pierdolony kanał.
Ja nie czekałam długo na ślub. Ja nie czekałam.
Ale się doczekała, a ty się nie doczekasz nawet z nikim.
<laughs> Tak, to jest właśnie to.
Ty nigdy nie doczekasz, Klaudia.
Nawet ktoś, kto za wizę by się z tobą ożenił, to i tak się z tobą nie ożeni, bo nie chce. On woli wizy nie dostać niż z tobą.
Niż patrzeć na twój ryj.
Właśnie.
Ja to powiem, bo jesteśmy u mnie.
Ja wiem, że Klaudia tego nie zrozumie. Ja wiem, że Klaudia tego